Siemanko, witajcie, z tej strony Max20. <clears throat> Jesteśmy dzisiaj na serwerze Live Game, serwerze Premium i dzisiaj zagramy sobie na Survival Games. Zresztą chyba tylko tyle tu się da robić. Za 10 sekund powinien już być start. 4, 3, 2, 1. Musimy to wygrać. Jest, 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 jest. Jest dobrze. Nie! No, wszyscy na mnie będą się jeszcze wrzucać. To normalne jest. No dobra. Myślę, że już mnie tam dedną. Wystarczy. Właśnie, czy da się złotą marchewkę zjeść? Później spróbuję. <laughs> Jak już nie będziemy mieć jedzenia. W tamtą stronę. Pójdziemy, tam są skrzynki. Tak, tam jest skrzynka. Przydałaby się nam jakaś zbroja. Gdzie jest ta skrzynia? Tu jest skrzynia. Okej, mam już trochę jedzenia. Miecz, więc jest dobrze. Tam jest jeszcze jedna skrzynka, ale bardzo trudno się po nią dostać, wolę nie ryzykować. Bo jak spadnę, to po mnie. Chodźmy jeszcze tam, tam też powinna być skrzynka. Jakiej ktoś jeszcze nie wziął oczywiście. Dobra, spadłem. Fajnie. No, jeszcze trochę tych osób zostało. Jest. Dobra, dobrze, dobrze, dobrze jest. Bardzo dobrze jest. Napierśnik by się przydał. Mamy diaksa. Tam jest gościu. Idziemy go załatwić. Kurde, HP. Dwóch. Sojusz. Fuck. Nie chcę tam umrzeć. No może stąd lepiej spadajmy. Chyba że nie wiem, jakąś zasadkę na nich by zrobić. Co nam szkodzi? Kurde, jak tego nienawidzę. Co nam szkodzi? Atakujemy ich. A, jeszcze to. No i tak przy okazji. No tu gdzieś oni byli. Tam są. Na razie tam widzę tylko jednego. Które, jak widać, nie ma zbyt dużo rzeczy. Łuk! Łuk ma? Tak jest. Łuk to sobie od razu tutaj bierzemy. Strzały miał? Miał.
No. I don't like it. Kurde! Palę się. Nie! On mnie w tym samym momencie, kiedy ja go Kur! Dobra, nieważne. No to co? Daliśmy. Ja już będę kończył ten odcinek. Ach, do dupy była ta śmierć. Dobra. Ja kończę ten odcinek. Trzymajcie się. Cześć.